Mózg to nie mięsień, ale warto go ćwiczyć. Zagraj w Quiz House i sprawdź, ile wiesz. Link w opisie. Witajcie w kolejnym czółku wiedzowym na kanale MaturaToBzdura. Dzisiaj są warszawskie koksy, czyli owca oraz ponczek.
Witamy.
Cześć.
Panowie, witajcie. I dzisiaj pierwsza runda to jakim polskim sportowcem jesteś? Ponczek, zaczynamy od ciebie. Pierwsze pytanko.
Y, Czy jestem w reprezentacji Polski?
Eee, nie.
Nie, nie, no nie, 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 tak,
Nie, nie, nie.
Co, co?
tak, tak.
Nie jestem.
Nie, nie, nie.
Nie.
Dobra.
E, dobra, e, dobre pytanie. E, czy jestem e, w sporcie, oj kurde, częściej jakimś takim granym w, w, w przestrzeniach zamkniętych, tak? Czy takie
Tak.
Tak.
przestrzenie zamknięte?
Mhm.
Okej, dobra.
Ja bez pytania, intuicyjnie, czy jestem Mariusz Pudzianowski.
Okej. Nie, nie,
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, dobra, no lecimy.
nie.
Do, do, ale dobry strzał, dobry.
Chcia, chciałbyś, ja wiem.
<laughs> Chciałbym.
Ale nie tak od razu, Rzym zbudowano. E, cierpliwy kamień ugotuje.
<laughs>
Spokojnie.
Zobaczymy, co gotujesz.
E, czy y, jestem w sportach zespołowych?
Nie, ja bym powiedział nie, bo to będzie go myliło.
Nie, nie. Nie, bo, y, nie, bo, nie, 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 nie,
Kontrowersyjne?
No.
odpowiedź jest nie, ja to później dopowiem. Dobra.
Mhm.
Czy jestem kobietą?
Nie.
Nie.
Okej, dobra.
Czy jestem kobietą?
Nie.
Też nie?
Czy jestem kobietą?
Mhm.
<laughs> Wszyscy mają dużo pytań w tym roku na temat swojej płci.
Nie.
Też nie jesteś kobietą.
Coraz bardziej nie wiadomo.
A czy ja jestem w jakimś e, sporcie zespołowym?
Tak.
Tak, okej.
Jesteś. To czy ja jestem w sporcie zespołowym?
Tak.
Okay. E, tak.
Zgaduję, czy jestem Adam Małysz?
Tak!
Tak.
Tak! Dwa
Jest!
A ja jestem Lewandowski.
punkty dla ciebie! Tak!
Yeah!
Brawo! Jest. A ja zero, serio nie wiem, kim jestem. Jakaś mała podpowiedź, panowie, tak już.
Eee, Ameryka.
Duży jesteś.
Czekaj, to...
Polska, ale Ameryka.
Dobra, czyli... Jezus.
Zamknięte sporty.
Dobra, czyli on gra w koszykówkę.
Ksywę ma e, The Polish Hammer.
Nie przypomnę sobie teraz.
Imię powiedzieć ci?
Tak.
Marcin.
G, G pier, pierwsza litera nazwiska, G, a ostatnia T. <laughs>
Giefont, nie. <laughs>
Marcin G, bo ogólnie sztos by było, nie?
No, Polish Mountain, jeszcze ksywa.
Marcin G.
Dokładnie, dobra.
No i Polish ma... <laughs>
Nie, nie przypomnę sobie, panowie.
Marcin Gortat.
Gortat, Jezus, tak, tak.
No.
Druga runda, jakim ćwiczeniem jesteś? Ponczek prowadzi, więc owca zaczyna. Pierwsze pytanko.
Czy podnosi się mnie z ziemi?
Pytanie?
Nie.
Nie, nie.
Nie.
Chyba że po weekendzie. <laughs> Po imprezce. Dobra. Czy jestem ćwiczeniem siłowym?
Tak.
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 Jak panowie mówią tak, okej.
Nie tak, tylko tak.
Okay. <laughs> Ponczek.
Czy jestem z własną masą ciała?
Tak.
Tak.
Czy jestem podciąganiem?
Przecież ja to miałem powiedzieć. Ja nie mam?
Nie.
No to jak ono to zadał pytanie, to, to, to na pewno nie masz.
To ty nie masz.
Ja już, ja już...
Normalnie miałem to mówić teraz.
Ja już walę. Nie jestem.
Nie jesteś, nie jesteś, nie jesteś.
Kurde.
Czy ja jestem robieniem pompek?
Nie.
Nie. Ja to chciałem powiedzieć też. No to ja już nie wiem, o co mam pytać. Czy jestem brzuszkami?
Nie.
Nie.
Czy wykorzystuje się sztangi do tego ćwiczenia?
To nie... Nie. Czy, czy jestem, nie wiem, przysiadami?
Tak!
Tak, no, no,
Tak! Udało mi się!
Ładnie.
dobrze.
Ładnie, ładnie, ale to tak powinno ci odpowiedzieć we wcześniejszej. Czy jestem ćwiczeniem siłowym? Tak! To od razu przysiad, nie? Przysiad jest uznawany za taki,
No.
Jest, jest.
że jak jedno ćwiczenie robisz, to przysiad, nie?
Najwięcej bierzesz też na... Dobrze, czy jestem na dolne partie mięśniowe?
Nie.
Nie.
Super.
Czy wykorzystuje się hantle do tego ćwiczenia?
Nie.
Nie.
Czy jestem pompkami na poręczach?
Nie.
Nie.
Czy moje ćwiczenie jest głównie na mięśnie brzucha przeznaczone?
Nie.
Nie.
Mhm.
Nie. Nie.
Czy moje ćwiczenie jest wytrzymałościowe?
Tak.
Tak, tak, ja myślę, że tak.
Kurde, myślałem, że... Liczyłem na to, że nie.
Mhm, mhm. Cardio, nie wiem, czy moje ćwiczenie jest siłowe?
Nie.
Nie, no właśnie, no właśnie.
Czy jestem ćwiczeniem na skakance?
Nie, nie jesteś zdecydowanie.
Nie, nie.
Czy jestem jakimiś skłonami tułowia?
Nie.
Nie.
Nie, no nie masz szans ogólnie. I tak nie wpadniesz na to. Czy jestem bieganiem?
Nie.
Nie, nie, ale jaka walka psychologiczna ze strony Pączka.
Mhm.
Dawaj, dawaj.
Czy każdy jest w stanie to ćwiczenie zrobić?
Tak, tak.
Moje ćwiczenie jest na wzmocnienie ramion?
Nie.
Nie, nie.
Mhm. Czy potrzebuję sprzętu, żeby wykonać to ćwiczenie?
Nie, nie, to była
Nie, nie.
Nie, no właśnie,
podpowiedź.
Nie, dobrze, to już było.
no.
Żaden z was nie potrzebuje.
Owca do ciebie. Czy kiedyś widziałeś mnie, jak robię to ćwiczenie?
Tak.
Naprawdę?
Uuu, to jest dobre pytanie.
Tak, tak.
Dobra, ja mam dla każdego z was po jednej podpowiedzi. Jest dużo takich ludzi na świecie.
To...
A, a do ciebie był taki prank w internecie popularny ileś lat temu, że ludzie to robili.
Nic mi to nie powie. <laughs> Czy to jest ćwiczenie statyczne?
Tak, tak.
Uff, jedno mi wpadło tylko do głowy.
Yy, czy... Ale poczekajcie, no to jest jakieś... To nie są brzuszki, no.
Dobra,
Bo nie.
Nie.
nie są. Plank?
Tak,
Dobrze.
Jest!
tak.
A co ja miałem, bo już nie mogę się doczekać.
O.
Pajacyki!
Kurwa.
Okej, czas na trzecią rundę. Przypomnę, przypomnę tylko punktację. Trzy punkty dla Pączka, dwa dla mnie i jeden dla owcy, więc zaczynamy od owcy. A teraz kategoria, jakim krajem europejskim jesteś?
Czy językiem urzędowym jest niemiecki w moim kraju?
Nie, ale to jest dobre pytanie, bo bardzo dużo języków jest w tym.
No.
Czy ja jestem krajem, który jest bardziej na południe Europy?
Tak.
Tak.
Tak, okej, super.
Czy ja jestem z, y, zachodnią Europą?
Tak, tak.
Czy jestem wschodnią Europą?
Chyba nie.
Nie. Dobra, czy jestem Włochami?
Nie.
Okej.
Czy jest w moim kraju E, Alpy?
Tak. Świetny ogranicznik, bo chyba tylko trzy albo cztery kraje ma, mają dostęp do Alp.
Dobra.
Rewelacja.
Czy są w moim kraju Tatry?
Nie, nie.
Mm.
Czy ja jestem na zachodzie Europy?
No nie, no to nie jest.
Myślę, że nie. To nie jest od Polski zachód, nie?
Lepiej nie, lepiej, no, nie, nie.
Czyli wschód od Polski.
Dobra.
Eee, Francja?
Brawo, dwa punkty.
Kurczę, kim ja mogę być?
Fajnie. Ty masz super krajowca.
Okej, czy, czy ja jestem Szwecją?
Tak, punkt, ja zero.
Tak.
Kurwa, mogłem się szybciej domyśleć, bo my mamy ze
<laughs>
Za pierwszym razem mogłeś powiedzieć.
Szwecją takie, no mogłem właśnie.
Czekajcie, jestem Grecją?
Tak, no.
Grecją.
Tak, tak.
Aj.
Ponczek, gratulacje, wygrałeś w czółku Matura to Bzdura.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje również.
Gratulacje.
Super panowie.
Bardzo mi miło.
Świetny pojedynek. Zapraszam was na kanał chłopaków, na ich Instagramy, a my się widzimy co wtorek o szesnastej.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.